No, ta współpraca układa się bardzo dobrze i jesteśmy bardzo zadowoleni z tej współpracy, dlatego że osadzeni pracują fantastycznie, bardzo dokładnie, precyzyjnie, reagują na wszystkie wskazówki i zalecenia nasze i bardzo starannie, i sprawnie, i szybko. Duże powierzchnie zasadziliśmy już lasu przy pomocy osadzonych. I bardzo chcę im podziękować za to, że są z nami, że reagują na nasze zaproszenia i że możemy na nich liczyć. A dzisiaj jesteśmy w lesie gospodarczym. Sadzimy kolejne pokolenie lasu i to jest dąb.
Ta akcja to jest wynik programu, który został zainicjowany w 2016 roku przez Patryka Jakiego jako wiceministra wówczas sprawiedliwości, Praca dla więźniów. Ten program widzimy dzisiaj, że przynosi wspaniałe owoce. Dzisiaj jesteśmy w trakcie tak naprawdę podsumowania pewnego rocznego okresu funkcjonowania porozumienia pomiędzy Siedleckim Zakładem Karnym a pomiędzy Nadleśnictwem Siedlce. W tym czasie osadzeni posadzili ponad 43 tysiące drzew, uporządkowali 10 hektarów lasu i również ulokowali kilkadziesiąt budek lęgowych dla ptaków. I widać, że ta praca więźniów przynosi wspaniałe efekty, nie tylko dla przyrody, ale również dla całej naszej społeczności, no i przede wszystkim dla samych również więźniów, którzy mają taką okazję pracować na świeżym powietrzu, zrobić coś dobrego. I myślę, że to jest też wspaniały element takiej resocjalizacji, przywracania więźniów społeczeństwu.
Akcja na pewno wpisuje się w resocjalizację osadzonych. Bardzo chętnie biorą udział w takich akcjach, wręcz dopytywali już wcześniej, kiedy będzie sadzenie tego lasu, bo miało to być 2 tygodnie wcześniej, jednak ze względu na warunki pogodowe to sadzenie nie mogło się odbyć. Dzisiaj przy pięknej pogodzie jak najbardziej jest to możliwe, więc tak jak powiedziałem, osadzeni dopytywali się, z chęcią tutaj przychodzą. No, czują, że coś mogą zrobić dla społeczeństwa, sadzą las, który, że tak powiem, będzie służył na pewno przyszłym pokoleniom. Więc jest to też dla nich jakaś duma i tak czują, że mogą zrobić coś dobrego. W 2022 roku w kwietniu między Zakładem Karnym w Siedlcach a Nadleśnictwem Siedlce została podpisana taka umowa o współpracy, która obejmuje nie tylko zatrudnianie odpłatne i nieodpłatne osadzonych, ale również właśnie takie działania resocjalizacyjne. W ramach tego programu zostało już osadzeni, wykonali już na miejscu w zakładzie karnym ponad 100 budek hoteli dla owadów, kilkadziesiąt takich skrzynek do sadzonek i około 100 budek lęgowych dla ptaków.